Czy Twoja firma jest gotowa na nowoczesną komunikację? W tym filmie pokażemy Ci, jak w kilku prostych krokach wdrożyć e-doręczenia w Twojej firmie. Aby rozpocząć korzystanie z e-doręczeń, najpierw musisz założyć konto. Wystarczy, że wejdziesz na w w w kropka autenti i klikniesz Wypróbuj za darmo. Pamiętaj, że e-doręczenia możesz założyć zarówno dla firmy, zawodu zaufania, jak i na potrzeby prywatne. Platforma eDelivery obsługuje wszystkie te grupy. Po wypełnieniu krótkiego formularza i wpisaniu kodu z e-maila, Twoje konto zostanie utworzone. Aby aktywować usługę e-doręczeń, musisz ustawić dwie metody zabezpieczeń dostępu do konta. Obecnie Twoją aktywną metodą logowania jest hasło. Wybierz dodatkową metodę autoryzacji, która będzie dla Ciebie najwygodniejsza, na przykład kod S M S. Dla większego bezpieczeństwa wybierz opcję silnego uwierzytelniania. Oznacza to, że przy każdym logowaniu będziesz korzystać z obu metod. Teraz czas na potwierdzenie danych Twojej organizacji. Sprawdź, czy wszystko się zgadza, a następnie przejdź do zdalnej i darmowej weryfikacji tożsamości. Wybierz formę prawną działalności. Potwierdź, kto ma prawo do jej reprezentowania. Oświadczenie do podpisu zostało już do Ciebie wysłane. Przeczytaj dokument i złóż podpis. Wybierz najwygodniejszą dla siebie metodę identyfikacji online. Każda z nich jest bezpłatna. Po poprawnej identyfikacji wrócisz do dokumentu, a ostatnim krokiem będzie wpisanie kodu z S M S a i kliknięcie Podpisz. Twoje e-doręczenia zostały aktywowane. Teraz stwórz swoją pierwszą skrzynkę, w której będziesz przechowywać e-przesyłki. Nadaj jej wewnętrzną nazwę. Pamiętaj, że będzie ona widoczna tylko dla Twojej organizacji. Aby spełnić wymogi ustawy, musisz ujawnić swój adres e-doręczeń, aby podmioty publiczne mogły do Ciebie wysyłać e-przesyłki. Wypełnij formularz i kliknij Ujawnij. Po przetworzeniu Twojej prośby adres zostanie przypisany do skrzynki.